TAEKWON-DO narodowa sztuka walki Korei. Nie widzę w tym ani trochę beznadziei. Mają przysięgi własne, to jest dla mnie jasne. Twórcą ich jest generał, a nie mnich. Oto pierwsza z nich. Będę szanował instruktora wyższych stopniem i innych ćwiczących, będących twoimi kompanami w armii. Nigdy nie będę nadużywał swoich umiejętności wobec gości, którzy wywołują we mnie masę złości. Będę bronił wolności i sprawiedliwości. Będę uczestniczył w budowie pokojowego świata. Brat z bratem się brata, za mało brata jest jedenaście stopni zaawansowania, gości klepania. TAEKWON-DO jako system kształtujący ciało, umiejętności bojowe i podstawy antycznego wojownika. To w ciebie wnika, to wszystko prowadzi do specyficznego systemu wychowawczego poprzez przygotowanie ciała i umysłu do walki, ale nie na przechwałki. A propos walki, jest ich kilka, już wymieniam, jedna chwilka. Walka sportowa stanowi niezbędny czynnik służący podnoszeniu odwagi oraz walki ducha. Weź tylko posłuchaj. Walka zaaranżowana jest trzech, poskładana trzykrokowa, ze współćwiczącym lub indywidualnie. Do tego ważne jest podejście i ambicja, bo skończysz fatalnie. Dwukrokowa to dwa różnego rodzaju ataki oraz dwa rodzaje obron w dwóch różnych pozycjach. Tutaj również ważna jest ambicja. Jednokrokowa, jeden atak i jedna obrona. Każda część ciała wyszkolona. Słuchaj tego zioma, sprawdź te nagrania. Może niedługo K S Wojownik to też będzie twoja kompania, a szef się kłania. Teraz parę słów o trenerze K S Wojownika. Jest jeden taki, nie znajdzie się duplikat. Był trenowany w Dragonie, coraz mocniejsze miał dłonie. Przez Sabunima Jacka Wąchałę. Wychowany cios blokowany, fanatycznie trenuje, nie żartuje. Podwójne zwycięstwo Pucharu Europy do siedemdziesięciu jeden kilo. I jakby nie było, jest agresja podczas walki. Sypią się gamdżuny, ciosów całe tabuny. Ten gość to największy TAEKWON-DO fanatyk. Chcesz go sprawdzić? Śmiało, pewnie dostaniesz baty. W walce jak w życiu, Raz wygrywasz, raz obrywasz, tak bywa. Jego zaawansowania sto pięć trzeci dan. Jest lepszy niż Van Damme, sprawdź sam. w w w kropka suchy t k d kropka p l. Jego życiowy cel: jak najmniej dni straconych, a motto dzień bez treningu straconym właśnie dniem. On to wie, ja to wiem. To co najważniejsze w życiu jego, to nie ego. Po pierwsze Bóg pomaga, gdy życie zwala z nóg. Taekwondo po drugie, a po trzecie klub. Walka czwarty punkt. Pięć, prawdziwa rodzina. Powoli zbliża się finał. Artur chce jeszcze podziękować trenerowi Sabunimowi Jackowi Wąchale. Dzięki niemu przez życie idzie wytrwalej.